Starożytni Egipcjanie próbowali wymazać jego dziedzictwo z historii, więc niewiele o nim wiadomo, ale to, co wiemy o tym władcy, sprawia, że zastanawiamy się, kim lub czym naprawdę był. W przeciwieństwie do wszystkich poprzednich faraonów, którzy byli przedstawiani w doskonałej formie fizycznej. Wygląd Echnatona jest zaskakująco dziwny. Oczy w kształcie migdałów, mały brzuch, cienkie kończyny, wydłużona czaszka. Echnaton wywrócił cały Egipt do góry nogami, tworząc największy akt herezji, jakiego Egipcjanie nigdy nie znali. Twierdził, że Egipcjanie nie powinni już wierzyć w panteon kilku bogów, ale czcić jednego boga. W związku z tym zakłada się, że Echnaton i biblijny Abraham mogli być tą samą osobą. Naukowcy odkryli ciała wielu faraonów i członków ich rodzin w zmumifikowanej formie, ale nigdy nie znaleziono mumii Echnatona. Ale posągi i rzeźby z tamtych czasów pokazują samego Echnatona, a także jego rodzinę, w tym jego małżonkę i ich dzieci. Takich ustawień rodzinnych nigdy nie używano w dziełach sztuki faraonów, przed ani po Echnatonie. Dlaczego jednak Echnaton postanowił wprowadzić do starożytnego Egiptu wiarę w jednego Boga? Czy chodziło tu o kwestię jego osobistej wiary, a może w grę wchodziły jakieś kwestie polityczne? Naukowcy uważają, że Echnaton tak naprawdę nie wierzył w monoteizm. Był absolutnie przekonany, że istnieją inni bogowie, ale zdecydował, że wszystkie kulty i modlitwy będą oddane jednemu Bogu, Atonowi, bogu słońca w tradycji starożytnego Egiptu. Okres jego panowania znany jest jako okres Amarna. Przeniósł także stolicę Egiptu z Teb do założonego przez siebie miasta znanego jako Tel El Amarna lub Amarna. Ten okres jest najbardziej dyskutowanym i badanym okresem w historii Egiptu. Wszystko w Echnatonie było niezwykłe, nawet jego DNA. W 2015 roku Stuart Fleischman, profesor genomiki porównawczej na Uniwersytecie w Kairze, wraz z zespołem opublikował wyniki siedmioletniego badania. Zmapowali genomy 9 starożytnych egipskich faraonów. 8 próbek było zupełnie normalnych, a dziewiąta, która należała do Echnatona, była naprawdę niezwykła. Fleischmann i jego zespół poddali cenne próbki starożytnego DNA procesowi zwanemu reakcją łańcuchową polimerów. W dziedzinie biologii molekularnej technika ta jest często wykorzystywana do replikacji i amplifikacji pojedynczej kopii fragmentu DNA, dając naukowcom wyraźny obraz czyjegoś genetycznego odcisku palca.
8 z 9 próbek dało interesujące, ale typowe wyniki. Dziewiąta próbka należała do Echnatona, enigmatycznego faraona z XIV wieku przed naszą erą i ojca Tutenchamona. Źródłem próbki DNA był niewielki fragment wysuszonej tkanki mózgowej, a test powtórzono z tkanką kostną, ale uzyskano te same wyniki. Jednym z winowajców był gen o nazwie CXPAC5, który odpowiada za wzrost kory i jego powiększoną głowę. Co więcej, w jego wyglądzie było dużo więcej niezwykłych cech. Według profesora z Yale, Irwina M. Bravermana, anomalią w wyglądzie Echnatona może być ginekomastia rodzinna i kraniosynostoza. Ginekomastia to schorzenie występujące głównie u mężczyzn, których klatka piersiowa puchnie z powodu braku równowagi hormonalnej. Powiększona głowa Echnatona mogła być spowodowana stanem zwanym kraniosynostozą. To jednak nie wszystko. Wyniki analizy tkanki kostnej pobranej z czaszki Echnatona wykazały, że kości czaszki u faraona są znacznie gęstsze i zasadniczo różnią się od innych mumii w tym samym wieku i okresie. Co więcej, czaszka i szkielet Echnatona są dwa razy gęstsze i bardziej wytrzymałe niż u współczesnych ludzi. Ponadto mikroskopy elektronowe wykryły ślady blizny nukleonowej, która jest pewnym przejawem gojenia się helisy DNA po ekspozycji na silne mutageny. Okazuje się, że faraon był naprawdę kimś niezwykłym. Czy był człowiekiem, a może istotą pozaziemską, to trudno ocenić, ale był naprawdę wyjątkowy pod każdym względem. Na Księżycu są ludzie, NASA ujawnia nagranie. Link do filmiku na ten temat w opisie.
Na Księżycu są ludzie, NASA ujawnia nagranie. Link do filmiku na ten temat w opisie.